Witam serdecznie wszystkie wagi, wagi słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na luty 2024 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie wagi? Do 19 lutego Słońce będzie w znaku Wodnika, czyli w trygonie, w pozytywnym aspekcie do Waszego znaku. Od 5 Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, również przejdzie do Wodnika. Od 13 Mars, planeta energii, siły życiowej, a od 16 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności. Wszystkie planety będą w trygonie do waszego znaku. Pamiętacie, że również Pluton, planeta transformacji, przemiany, całkiem niedawno przeszedł do Wodnika i ustawił się w pozytywnym aspekcie trygonu do waszego znaku, dając wam duże szanse, możliwości rozwoju, przemiany pozytywnej na kolejne 20 lat. Więc tutaj będzie mocny miesiąc. Zacznijmy od początku. 2 lutego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jest w Koziorożcu, czyli jest ambitny, wie czego chce, konkretny, tak? Ustawia się w sekstylu do Neptuna, planety duchowości, miłości. Tutaj zapowiada to poprawę sytuacji w domu, poprawę w życiu codziennym, w zdrowiu, w pracy, dobra komunikacja z ludźmi. 5 lutego Merkury, tak jak już wspomniałam, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, przechodzi do Wodnika i ustawia się w trygonie do waszego znaku. Łączy się z Plutonem, planetą transformacji, przemiany. Więc jakby dla was rozpoczyna się czas spełniania siebie, zmiany, wyzwolenia się z pewnych ograniczeń. Tutaj przez długi czas, przez kilkanaście lat mieliście Plutona w kwadracie. Nie było łatwo, tak? Zakończyliście pewne relacje, pewne współpracę. Teraz czeka was czas zmiany pozytywnej, tak? Czyli spełnienie siebie. Co ja mogę zrobić, żebym czuła się spełniona, szczęśliwa. Potrzebuję wolności, niezależności. W jakich dziedzinach życia u was to się realizuje? O tym mówi wasz kosmogram urodzeniowy. Pamiętajcie, że to jest prognoza ogólna, ale Gdzieś potrzebujecie wolności, niezależności, czegoś innego, czegoś nowego, aby się spełnić. Więc tutaj Merkury z Plutonem mówi o zmianie waszego myślenia. 7 lutego również fajny aspekt, ponieważ Wenus, która odpowiada za miłość, pieniądze, przyjemności, ustawia się w pozytywnym aspekcie do Urana, planety rewolucji, planety nieprzewidywalności, nowości, młodości. Tutaj pozytywne informacje, jeżeli chodzi na przykład o finanse dla rodziny, dla domu. Pozytywne informacje, jeżeli chodzi o dochody męża, żony, czy o jakieś sprawy spadkowe. Poprawa relacji w domu, poprawa, tutaj coś nowego, jakieś nowe wyzwanie, być może spróbujecie czegoś nowego, zaczniecie planować coś nowego, co spowoduje, że poczujecie się lepiej. 8 lutego Mars, planeta energii, siły życiowej, działania, również ustawi się w sekstylu do Neptuna, mówiąc o tym, że wasza sytuacja zawodowa się poprawi, poprawią się sytuacje w pracy, wasze poczucie bezpieczeństwa, w domu zrobi się przyjemniej, dobre relacje, ale w tym dniu 8 Słońce ustawi się w kwadracie do Urana. Słońce, czego ja chcę, czego ja pragnę. Ja pragnę wolności, niezależności, chcę czegoś nowego, czegoś innego. W kwadracie do Urana, który jest w byku, a byk mówi o stałości. Czyli ja się chcę tutaj wyzwolić. Być może chodzi o jakieś zobowiązania finansowe, o jakieś kredyty, ale być może o jakieś wasze ograniczenia w myśleniu, o wasze lęki. Więc tutaj w tej energii odbywa się nów księżyca w znaku wodnika, moi drodzy. Nów w trygonie do waszego znaku, ale nów jest bardzo wybuchowy, ponieważ Słońce i Księżyc, które łączą się w wodniku, ustawiają się w kwadraturze do Urana, czyli nagłe, nieoczekiwane zmiany, tak? Tutaj, no nie wiem, możecie dostać jakiś spadek, może się poprawić wasza sytuacja finansowa, jakieś odszkodowanie, jeżeli czekacie na jakieś sprawy sądowe, tutaj pozytywnie dla was mogą one się <clears throat> rozwiązać. Nów w trygonie, tak? Możecie realizować swoje marzenia, zakochać się, rozpocząć jakąś nową działalność. Podczas nowiu również Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu. To sprawdzę, tak, jest w kwadraturze do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji. Merkury chce już, nie chce czekać, tak? Zresztą planety w wodniku też nie są cierpliwe. Więc tutaj, no, dużo się będzie działo, no, w trygonie, nowe szanse, nowe możliwości spełnienia się, realizacji marzeń, wykorzystania swoich talentów.
13 lutego, czyli już po nowiu, Mars, planeta energii, siły życiowej, również wchodzi do Wodnika i ustawia się w trygonie, w pozytywnym aspekcie, dając Wam szansę na nowe, nowe w Waszym życiu, nowa siła życiowa, nowa energia. Mars w walentynki 14 lutego łączy się z Plutonem. Sama konstelacja połączenia Marsa i Plutona nie jest zaliczana do pozytywnych, ponieważ Mars, planeta wojny, planeta agresji, Pluton również, tak? Więc tutaj no, jest to w trygonie do waszego znaku. Więc tu wy możecie na przykład iść gdzieś na jakąś randkę, poznać kogoś i się zakochać, nagle nieoczekiwanie. Jest to wielka siła, tak? Wielka siła do zmiany, do transformacji. Dla was jest to w pozytywnych układach, tak? Lecz, tak jak mówię, no, konstelacja jest dość agresywna i dość wybuchowa. Bardzo namiętna również, tak? I 16 również Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do Wodnika i łączy się 17 z Plutonem. Czyli tutaj no naprawdę bardzo dużo nowości, dużo zmian. Życie nabiera tempa, przyspiesza. Słuchajcie, wiecie, te planety, które będą po kolei wchodziły do Wodnika, pokazują wam, w którym kierunku w waszym życiu będą szły zmiany. Gdzie, w jakiej dziedzinie życia tak dużo się dzieje, tak szybko. To wszystko w kwadraturze do Urana, który jest w byku. A pamiętajcie, byk pokazuje to, co było do tej pory stałe w naszym życiu. To, co było zawsze, to, co myśleliśmy, że dawało nam poczucie bezpieczeństwa i było zawsze, tak? Tam jest Uran i Uran to wszystko rozwala. I teraz te planety w Wodniku, a pamiętajcie, że Wodnik to jest to samo, co Uran, czyli wszystkie planety, które wchodzą w Wodnika, są w energii Urana, czyli nowości, nieprzewidywalności. Tutaj my chcemy się wyrwać z jakichś ograniczeń, tak? Chcemy czegoś nowego, czegoś lepszego i dla was jest to w trygonie, kochani, więc wszystko, co nowe, jest dla was dobre. Nowe relacje, nowa praca, własna działalność. Gdzieś zobaczycie, w który kierunek was pcha, co pokazują wam te konstelacje. Więc tutaj czat, tak? Troszeczkę 19 się uspokaja, ponieważ Słońce wchodzi do ryb. Słońce wchodzi do ryb, a ryby potrzebują spokoju, potrzebują zastanowić się, troszeczkę wyciszyć, potrzebują izolacji, potrzebują rozwoju duchowego, czyli tutaj zacznie Słońce reprezentować wasze życie codzienne, pracę, zdrowie, wasz rytm dnia. Być może tutaj będziecie szukali wytchnienia, tak, od tego szybkiego tempa, tego, co się działo. I 24 odbywa się pełnia Księżyca w znaku Panny. Czyli Słońce w Pannie, naprzeciw Księżyc w Pannie, Słońce w Rybach. Jak podczas każdej pełni Słońce jest naprzeciw Księżyca. Pełnia ma trudne konstelacje. Pełnia jest czasem zakończeń, tak? Podczas pełni Słońce idzie do Saturna, jest blisko, a Księżyc ma opozycję, czyli jest naprzeciw Saturna. Saturn to ograniczenia, Saturn to wszystko spowalnia, zatrzymuje, a podczas pełni Mars, czyli planeta siły życiowej, energii, i Wenus, która odpowiada za miłość i pieniądze, łączą się w znaku Wodnika, więc potrzebują czegoś nowego i ustawiają się w kwadracie do Jowisza, który jest w Byku. Czyli tutaj chcą szybko, tak, kwadrat do ja chcę już, ale chcę już, a nie mogę, tak, chcę iść w coś nowego, chcę. A tutaj zablokowanie. Uważajcie też na zdrowie w waszym przypadku, tak? Bo tutaj macie Saturna, który podkreśla, że tutaj wasze zdrowie wymaga uwagi waszej. Być może trzeba będzie zmienić dietę, zmienić jakieś, wiecie, Saturn to dyscyplina, wymaga od nas, tak? Czyli, nie wiem, prowadzić jakiś ruch, jakiś sport, coś systematycznego, aby poprawić zdrowie. Więc być może ta pełnia wam to pokaże, tak? Że chcę coś zakończyć, chcę, ale tutaj chcę iść w coś nowego, ale czuję, że nie do końca mogę, tak? Bo jest kwadrat do tego Jowisza, chcę szybko, ale tutaj jest Saturn, tak? Czyli chcę zakończyć coś, coś nowego, ale czuję blokadę. Tutaj na koniec miesiąca wszystko zwolni. Nie mamy siły, nie mamy motywacji. Pamiętajcie, że są takie energie. Przetrzymajcie. To się skończy i dalej planety będą w Wodniku, tak? W trygonie do waszego znaku. Więc Pluton wejdzie jeszcze we wrześniu na półtora miesiąca do Koziorożca wróci i będzie 20 lat w Wodniku, więc spokojnie, tak? Tutaj jest taka energia, wiecie, że ja muszę już, taki jest Uran, nagle, niespodziewanie, tutaj świat przyspieszy totalnie. Więc tak naprawdę później 28 po tej pełni Słońce łączy się z Merkurym w znaku Ryb I spotykają na swojej drodze Saturn. Czyli jest blokada, jest tutaj nic się nie dzieje. Mieliśmy tysiące pomysłów, nagle wszystko nam się wydaje w ogóle negatywne, frustrujące, nie mamy motywacji, nie mamy siły. No tak, tak się kończy miesiąc. Tak sam miesiąc kończy się pozytywnie, ponieważ 29 lutego, ponieważ w tym roku mamy 29 dni w lutym, Merkury ustawia się w sekstylu do Jowisza, czyli komunikacja, pozytywne zmiany w życiu codziennym. Być może ja zaczynam pracować nad sobą, zaczynam uwalniać się przez komunikację, poprzez wprowadzenie w życie jakichś technik relaksacyjnych, rozwoju duchowego, medytacji, poprawiać swoje samopoczucie, tak? Więc tutaj luty no naprawdę jest taki niestabilny. Ta trzecia dekada miesiąca jest trudna, tak? Bo tutaj ta pełnia blisko tego Saturna, Słońce i Merkury na Saturnie, czyli spowolnienie, ograniczenia, jakieś restrykcje. Pamiętajcie, że Saturn to są też przepisy, prawa, coś tutaj może, jakieś mogą być ograniczenia, tak? Nie mamy siły, wszystko zwalnia, więc to trzeba po prostu przeczekać, tak? Ja ze swojej strony, kochani, zapraszam Was na konsultacje astrologiczne. Wiele wag będzie miało pozytywne zmiany. Naprawdę wiem, że mieliście wiele lat teraz kwadraturę Plutona, więc u wielu wag naprawdę nie było łatwo. Tak jak mówię, wiele partnerstw, wiele współprac się zakończyło, były trudności, ale teraz macie trygony z wodnikiem. Warto jakby dowiedzieć się, na co się nastawić, jak wykorzystać najkorzystniej te tranzyty Plutona, bo nawet pozytywne tranzyty Plutona są takie, że aby coś rozpocząć, trzeba coś zakończyć, tak? Coś zostawić, coś zamknąć. Tu jest trygon, więc jest łatwość, ale bywa różnie. Także zapraszam na konsultacje astrologiczne u mnie. Mają różną formę, czasami nagrywam filmy, ale najczęściej jest to w formie rozmowy, gdzie rozmawiam z ludźmi na poziomie kwantowym, tak? Jest to w celu poznania siebie, poszerzenia swojej samoświadomości, zastanowienia się, co jest dla mnie w życiu najważniejsze i tak dalej, i tak dalej. Rozpoczynam również nowy projekt połowy marca, trzecią edycję Astrologii dla początkujących. Zapraszam chętnych do nauki astrologii. Będziemy spotykali się w środę o 19:00 na 2 godziny pełne.
zegarowe i tutaj jest 10 spotkań, czyli 2,5 miesiąca i znacie podstawy astrologii. Pracujemy na kosmogramach uczestników, czyli każdy może poznać swój kosmogram, gdzie ma położone Słońce, Wenus, Marsa, w jakich znakach, co to oznacza, jak może się realizować w życiu, co to znaczy te domy astrologiczne i tak dalej. Także zapraszam chętnych, piszcie, dzwońcie. I zapraszam na konsultacje. Dziękuję Wam bardzo. Jeżeli możecie, dajcie łapkę w górę albo napiszcie jakiś komentarz. To rozwija mój kanał, dzięki temu mogę docierać do większej ilości ludzi. Dziękuję Wam serdecznie. Pozdrawiam cieplutko. Do zobaczenia.